Oszczędność mojej formy jest dzisiaj nieprzypadkowa, bo chcę zostawić Wam przestrzeń na treść. Chcę ustąpić miejsca książce, która też jest wypełniona taką formą, że ja nie śmiałbym nawet robić jej dzisiaj konkurencji. Byłbym nawet recenzować tę książkę nago, gdyby nie stwarzało to problemów z mikrofonem. To właśnie uczyniła ta książka, że aby o niej powiedzieć, miałbym ochotę wejść na jakiś dziwny, nieokreślony, poetycki poziom kultury słowa, żonglerki słowem, takiej jak dokonał sam autor. I postaram się, jak tylko będę mógł najlepiej oddać, czym są właśnie cudze słowa. Zaczynam brzmieć jak Tomasz Raczek i nawet gdzieś w głowie szumi mi ten dźwięk misy tybetańskiej. Moje filmy stanowią pewnego rodzaju pamiętnik, pewien notatnik, taki jak ten chociażby notatnik na moje słowa. Ale czy moje słowa opisują mnie lepiej, czy wasze słowa, czy wasze komentarze, czy wasze opinie na mój temat? Bo dopiero zbierając je w jedną całość można by było powiedzieć, jakim jestem człowiekiem, albo też odwrotnie. Może kompletnie jest to sprzeczne z prawdą. Ale wracając do tej koncepcji pamiętnika, mój poprzedni film traktował o literaturze dla młodzieży, że być może to już nie są książki na konkretny etap mojego życia. To co mam powiedzieć w takim razie o tej książce? I nie chciałbym teraz wyjść na hipokrytę i powiedzieć, że jestem za młody z kolei, żeby czytać tę książkę. Ale uważam, że do przeczytania jej i do zrozumienia jej potrzebny jest pewien poziom wrażliwości i dojrzałości, która nie zawsze przychodzi z latami, ale czasem właśnie tak jest. Bo Cudze słowa to książka, nie wiem czy smutna, ale na pewno książka, która jest w stanie ten smutek z nas wydobyć. I zdawać by się mogło, że robi to w subtelny sposób i tym bardziej zaskakuje nas ta burza emocji, która temu towarzyszy, temu przeżywaniu żyć tych bohaterów, bo doktor Szostak, a tak właściwie doktor Kot, bawi się tutaj z nami w lekarza, ale wymyślił niekonwencjonalną metodę leczenia, która ma polegać na tym, że sami będziemy diagnozować stan swojego umysłu. Bo przeprawa przez tę książkę odbywa się trochę z perspektywy trzecioosobowej, że sami widzimy dom wypełniony pokojami i w każdym z tych pokoi jest jakaś cząstka nas. Jesteśmy my umiejscowieni na danej osi czasu i przechodzimy i zaglądamy przez te dziurki od klucza czy przez te okienka i widzimy tam samych siebie. I często jest to widok, którego nie chcielibyśmy widzieć. Często to są drzwi, których nie chcielibyśmy otwierać. Porzucam ten nazbyt poetycki ton, bo też spłyciłbym tę książkę, gdybym właśnie tylko w taki sposób o niej mówił. Bo jest tutaj zwyczajna fabuła, jest tutaj bohater, są inni bohaterowie, jest wiele perspektyw i oprócz tej wspaniałej żonglerki słowem, tego spektaklu językowego, który nam zafundował Wit Szostak, jest standardowa, zwyczajna, przypominająca nawet może jakiś serial, historia pewnych bohaterów. A tę opowieść spaja jeden bohater, co ciekawe bohater, którego nie ma, bo już na samym początku dowiadujemy się, że zginął w wypadku. I teraz będziemy musieli dowiedzieć się, kim on jest w odbiciach, we wspomnieniach innych osób. I jest tu też pewna zagadka, oddzielając już tą całą metaforę, która spowoduje, że nie będziemy do końca wiedzieli, czy ten obraz naszego Benedykta jest prawdziwy, czy też był od samego początku fałszywy i zakłamany. I jak się tutaj wykazał Wit Szostak, mimo mnogości tych bohaterów i tego, że czytamy ich wspomnienia, ich pamiętniki, to każdy z nich posługuje się innym językiem. Nie językiem autora, tylko swoim własnym przez autora stworzonym. Ciężko jest mi mówić o tej książce i mówię to z pewnym smutkiem, żalem, a nawet zazdrością do pana Szostaka, bo jest to niezwykła umiejętność, do której ja aspirowałem i nie chciałbym być jak bohater tej książki, całe życie aspirujący do tego, aby właśnie bawić się słowem, aby bawić się językiem, aby ta kultura słowa była na jak najwyższym poziomie, bo to jest właśnie piękne w sztuce rozmowy, w sztuce konserwowania. Konwersowania, spierania się na argumenty, czy retoryce i erystyce, która też jest w obrębie moich zainteresowań, ale nie tylko tych teoretycznych, ale także praktycznych. I do tego ta fascynacja filozofią, którą udało się przenieść na stworzenie scenografii i klimatu do tej opowieści, bo większość scen, tych ważnych scen, tych na poziomie właśnie odkrywania pewnych fundamentalnych prawd życiowych, odbywa się na uniwersytecie. Jest motyw mistrza i ucznia, profesora, którym wszyscy są zafascynowani, i naszego głównego bohatera, który również jest tym uczniem wyjątkowym, tym, którym zachwycają się wszyscy, tym, którzy już od samego początku wiedzą, że ten człowiek będzie kroczył swoją ścieżką, ten człowiek nie da się zamknąć w żadne schematy. I nie jesteśmy tutaj świadkami rozmów, jesteśmy jedynie odbiorcami pewnych wspomnień. Czytamy cały czas o osobach w odbiciach innych osób. I znowu wpadło mi pewne skojarzenie, nie wiem gdzie o nim słyszałem, że 6 osobom zasłonięto oczy i kazano im dotykać słonia. I każdy z nich wyczuwał co innego swoim dotykiem. Co chcę przez to powiedzieć, że w zależności od tego, pod jakim kątem ustawimy lustro, takie odbicie zobaczymy danej drugiej osoby. I też ma znaczenie, kto to lustro trzyma. Taką książkę właśnie mógł napisać doktor nauk humanistycznych, człowiek zafascynowany filozofią. Jeżeli pan Szostak żyje właśnie życiem uniwersyteckim, a pewnie tak jest, bo widać tę czułość i dbałość o szczegóły w tej książce, to tylko i wyłącznie pozazdrościć jego studentom, jeżeli traktuje ich w taki sposób, jak czytelników swojej książki. I ta właśnie próba poszukiwania odpowiedzi na te fundamentalne pojęcia, czym jest właśnie prawda, czym jest poznanie, ta filozofia w tym najgłębszym tego słowa znaczeniu, coś, co budzi moją fascynację, i ta filozofia ukazana jako nauka szlachetna, dla której niektórzy się poświęcają, licząc na to, że znajdą odpowiedzi na bardzo ważne pytania, a tak na dobrą sprawę otrzymują w zamian tylko więcej pytań. Mnie to fascynuje i ja jestem usytasy bez dwóch zdań i chciałbym was zarazić też tym, żebyście spróbowali, ale nie będę miał do was pretensji, jeżeli nie będziecie chcieli się zmierzyć z tą książką, dlatego że próg wejściowy jest naprawdę wysoki i trzeba podejść do tej książki z dużą dozą wrażliwości i nastawić się na to, że będziemy odczuwać właśnie kaca po jej przeczytaniu, że dojdziemy do tych zakamarków, do których może nie chcielibyśmy dochodzić w trakcie czytania. I nawiązując do historii naszego głównego bohatera, który wybrał ścieżkę stworzenia niekonwencjonalnej, nietuzinkowej, nietypowej restauracji, to ja przyrównam tę książkę też jak do potrawy, której nigdy w życiu nie smakowałem, nie chciałem jej zasmakować, a ktoś mi ją pokazał i okazało się, że strasznie ją polubiłem. Jeżeli wcześniejsze książki Wita Szostaka są właśnie taką ucztą dla kogoś, kto pragnie obcować ze słowem, językiem, to muszę po prostu to nadrobić, bo sposób, w jaki dokonuje się tutaj ta żonglerka słowem, dowodzi tego, że tylko literatura jest w stanie nam dostarczyć takich doznań. Zapomnijcie w tym momencie o serialach, nie przeniosą one was na taki poziom, jaki przeniesie was książka, która jest po brzegi wypełniona zabawą właśnie słowem, językiem i momentami nawet pewne zdania wzbudzają taki zachwyt, że aż chce się je czytać na głos. Niesamowity spektakl najwyższej próby o poszukiwaniu tych właściwych słów, właśnie o tej idei filozofii, żeby nazywać pewne rzeczy, opisywać pewne rzeczy, dobierając tych wyszukanych, tych najlepszych słów. Tak jak właśnie robiła to bohaterka tej książki, która te puzzle składała w jakiś niesłychanie magiczny sposób, także nikt nie potrafił nazwać tego, choć wszyscy mogli myśleć o tym samym. I ta wspaniała metafora wylewająca się z tej książki, że człowiek widzi siebie tak naprawdę w odbiciach innych, że zaczynamy doceniać momenty dopiero kiedy stają się wspomnieniami. I kwintesencją tej książki są te pytania egzystencjonalne. Jedno z nich, które wypowiedział Benedykt, dobrze definiuje tę książkę. Czy to my żyjemy życie, czy to życie żyje nas? Jest teraz jesień, zima, więc jest mnóstwo czasu na odpowiedź, ale uwaga, każda odpowiedź może być dobra i każda może być też zła. Mam wrażenie, że albo życzę sobie tego, że tak jak wziąłem do ręki książkę Radka Raka i życzyłem jej powodzenia, namaszczając ją, żeby zdobywała nagrody i udało się zdobyć literacką nagrodę Nike, tak życzyłbym sobie, żeby i ta książka zdobyła laury uznania, bo jej się to po prostu należy, a jeżeli tak się faktycznie stanie, to wydawnictwo Powergraph chyba będzie chciało do mnie przysyłać wszystkie swoje książki. Świetna książka i żeby was jeszcze przekonać na koniec, to wiem, że wielu z was zachwyca się twórczością Kuby Małeckiego, to sięgnijcie po książki Wita Szostaka, szczególnie po tę książkę. I wtedy napiszcie, czy miałem rację, czy nie. W komentarzach oczywiście możecie napisać mi też o takich książkach, które wywarły na was taki wpływ, takie pozytywne wrażenie, które skłoniły was do refleksji. Bo teraz jest dobry czas, zresztą zawsze jest dobry czas na to, żeby zadawać sobie te trudne pytania, no ale trzeba być trochę takim niepoprawnym, wrażliwym intelektualistą, którym ja poniekąd się czuję i czytając tę książkę poszedłbym jeszcze raz na studia od nowa, na studia filozoficzne, bo jest to dla mnie piękna dziedzina nauk humanistycznych i Wit Szostak mnie w tym jeszcze bardziej utwierdził. Ode mnie to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć i... Albo nie, wiecie co? Dostałem ten notes na swoje niby słowa, ale ja bym chciał, żeby on był wypełniony cudzymi słowami. Żebyście wy, szczególnie ci z was, którzy są tutaj dłużej, zastanowili się, kim ja dla was jestem, w jaki sposób byście mnie opisali i zróbcie to w kilku słowach, w kilku zdaniach, bo jestem ciekaw, jak bardzo jest to zbliżone do tego, co samo sobie myślę, albo jak bardzo się to różni. I proszę nie traktujcie tego w kategoriach jakiegoś przejawu egocentryzmu czy pychy, że ja będę chciał się tym upajać, tylko po prostu jako takie ciekawe doświadczenie, do którego będę ja mógł wrócić za jakiś czas i wam opowiedzieć, jakie były moje właśnie wrażenia z czytania tych waszych wpisów. Uff, ciężki był kaliber tej książki, długo będę o niej rozmyślał i nie dziwię się, że wydawnictwo Powergraph dołączyło do niej wino, które widzieliście na Instagramie, bo chyba kaca książkowego trzeba leczyć innego rodzaju kacem. Nie wiem, teraz dopiero będę musiał spróbować, ale ja już to wino wypiłem. No nic. Trzymajcie się, cześć.